Witam serdecznie i już na początku chciałabym wszystkich zaprosić na recital błogosławionej Karolinie Kózkównej w hołdzie Janowi Pawłowi II za jej beatyfikację 25 lat temu. Sam pomysł, sama inicjatywa recitalu powstała taki troszeczkę taki bardzo ciekawy sposób, mianowicie 3 lata temu, jak przygotowywałam się do koncertu w Rzymie, spotkałam kapłana, który po prostu mnie usłyszał i wtedy zrodziło się takie pragnienie właśnie, żeby poświęcić właśnie taki słowno-muzyczny właśnie recital dla błogosławionej Karoliny i właśnie jest to asystent generalny Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży ksiądz Zbigniew Kucharski, który po prostu zaczął pracę razem z nami w poszukiwaniu muzyków, w poszukiwaniu właśnie tych właśnie wartości tego recitalu. Wszystko było skrzętnie przemyślane, układane, próby. Ja oczywiście w swojej skromnej osobie miałam to wszystko od serca napisać, skomponować i jakoś Pan Bóg i Duch Święty mi w tym pomógł, ale sama bym tego nigdy nie stworzyła, gdyby nie obecność Boga, przede wszystkim Karoliny w moim życiu i dwóch wspaniałych muzyków, Piotr Niedojadło, Grzegorz Pęcak i właśnie ksiądz Zbigniew Kucharski, który właśnie nam bardzo dużo w tym pomaga. Są muzycy, profesorowie, którzy właśnie też nam pomagali w tym projekcie i właśnie tak. Recital nie jest niczym innym jak modlitwą do Pana Boga właśnie poprzez słowo, poprzez muzykę. I właśnie jest to taka nowa forma ewangelizacji, bo myślę, że to jest wychodzenie nie tylko do młodzieży, ale także do wszystkich ludzi, żeby poznali błogosławioną Karolinę właśnie poprzez te nasze teksty, poprzez muzykę, żeby po prostu zainspirować każdego do życia właśnie takimi wartościami, jakimi żyła błogosławiona Karolina. Serdecznie zapraszam do tego spotkania. Czekamy na każdego z Was i cieszymy się na każdą osobę, która przyjdzie na nasze recitale i po prostu niech duch błogosławionej Karoliny niesie nas przez całe życie. Dziękuję, do widzenia.